Dzień dobry, dzieciaczki. Dzisiaj robimy trzeci opening paczki. I jak był Hills i był model, to teraz jest yy, Hills z modelem. Kolaboracja tej samej firmy, co dla mnie jest, powiedzmy, dziwne, ale nie mnie oceniać. Ja nie jestem jakiś oświeconym mnichem. No. Zobaczymy, co jest. Yy, naklejki już wiecie, kto zawija. O, masz, Mikołajku. Otworzymy. Więc co do jakości, to akurat się nie przy... Wiecie, czego nienawidzę? Jak widzę taką... Dostaję z czegoś ubranie. Jest takie L. Kojarzy mi się w ten, z takimi ubraniami z giełdy jakiejś, gdzie handlują telewizorami, samochodami, kurami. I do tego kupujesz dżinsy od jakiegoś Rosjanina. To to, to L, M i ten mi się z czymś takim kojarzy, tak to jest straszne. Obniżam notę wtedy. Tutaj mamy long sleeve'a takiego fioletowego. Bardzo dobrze, będę miał do frizerów. I trzeci raz mam ubranie z tej firmy. I trzeci raz mam wrażenie, że jest inny materiał. Jak Boga kocham. Albo przy przygotowaniu obcinam sobie opuszki i za każdym razem zmienia mi się dotyk. Ten wydaje mi się cieńszy dużo. Naprawdę. Dużo cieńszy model. No akurat na zimę jak przyjdzie, no to jest genialne to, że jest cieńsze. Na lato byłoby spoko. Ale nie ma tragedii. Rozmiar L K, bo niestety X L jest na mnie oversize. Zobaczymy, jak będzie w L-czce. Powinno dobrze przypinać te działa. Jeśli Jakub Cykowski to ogląda, to może zhejtować. Bo już chociaż i tak pewnie zhejtuje, to pewien Sławomir. I drugi long sleeve. Czarny z żółtym. Jakbym dropił w tym miesiącu wolty jedynki. Chociaż nie, one są biało-żółte, to nawet nie pasuje. Czarno-żółte buty. Nic nie kojarzę, ale może być żółte buty z czarnymi dodatkami, to wtedy będzie fitować. No, nie, tutaj jest taki sam model jak tamty. Czy taki sam materiał.
Ubrania jakościowo dobre. Widzę, że tak naprawdę mimo tego, że są szerokie, to nie są długie. Ja mam zazwyczaj ten problem, że ubrania na mnie, jeśli są tutaj w talii odpowiednie, to są za krótkie. Bo pomimo tego, że wydaje się udany, to jednak nie jestem, a mam szeroką, szeroką, w miarę szeroką obręcz barkową, niewspółmierną do dzisiejszych standardów yy, ślicznego suchoklatesa z grzywką i chyba nie nadaje się do takich ubrań. Więc zobaczymy, wrzucimy Wam jeszcze na koniec tutaj przebiteczki, jak w tym wyglądam, czy opina mi łapsko, czy wyglądam znowu jak w worku po kartoflach zawinięty babci z piwnicy. Ale no, co zrobić? Takie uroki nieforemnej sylwetki. Cieszcie się, że nie macie takiej jak ja i nie musicie iść kupić garnituru i każdego przyszywać non stop. Zawsze. I płakać. Dobrze. E, jeśli chodzi o same koszulki, no to jak zawsze z tej firmy to polecam. Chyba to już ostatni opening z tej firmy, no bo nie jestem jakimś fanatykiem ubierania się cały czas te same modele, a wiem, że bez urazy oczywiście do tej firmy, oni tam w większości bazują na tym samym, czyli napisach jakiś tam albo zwykły model, albo e, I, I just wanna I wish I had friend like me, so you know, I don't want to wear everything the same.
I wish.
Okej, więc w takim razie dziękuję, do widzenia. Jeśli ktoś nie ma ich ubrań, polecam. Chyba teraz w sobotę, to o, to wrzucę to może wcześniej. Tak, wrzucę to w so- wrzucę to w sobotę, czyli dzisiaj jest sobota, jak to oglądacie, to jest możliwość kupienia jeszcze ich ubrań. Zobaczcie sobie, może sobie coś kupicie. Chyba jest kurtka, więc może jak jesteście biedni i chodziliście bez kurtek, to możecie sobie kupić. Pa, pa, dzieciaczki.